W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zakodować od początku do końca HomeLink. Tak jak widzicie, mamy HomeLink zainstalowany. Pod zderzakiem jest moduł, też jest zainstalowany, wszystko jest podłączone. A teraz po prostu krok po kroku Wam pokażę, jak zakodować HomeLink w Waszych modułach. Tutaj mamy MMI.
Mówię o tym wprost, piszę o tym.
Mamy opcję do wyboru. Tutaj widzicie, HomeLinku nie ma. Zaczniemy od kodowania tutaj w modułach. Najpierw moduł 9. Pokażę Wam też, jak rozpoznać, czy podłączenie Wasze, które żeście zrobili wcześniej, jest sprawne, jest odpowiednie. Tutaj mamy miejsce, w którym mamy numer naszego modułu, który jest pod zderzakiem z literką C, 119C, i wtedy mamy pewność, że ten moduł jest prawidłowo podłączony. Tam wielkiej filozofii nie ma, jest plus, minus i lin. Prawdopodobnie lin numer 1, jeżeli dobrze pamiętam. To jest komunikacja między modułem pod zderzakiem, tym do HomeLinku, i modułem centralnej elektryki do świateł, który jest zamontowany w tym przypadku tutaj pod kierownicą. I teraz wchodzimy w kodowanie i zaczynamy od bajtu 20. Tu nie mam podpowiedzi, jako że mój VCDS klonik jest stary, ale tak. W tym przypadku kasujemy pierwsze 0, robimy jedynkę, wciskamy Enter i byte 23, gdzie już podpowiedzi są, i byte 5 zaznaczamy sobie, potwierdzamy kodowanie. Jeżeli wszystko jest w porządku, kodowanie powinno zostać przyjęte. Zaraz zobaczymy sobie, czy nasze Nasze kodowanie, które żeśmy wprowadzili, jest. Także mamy cyferkę 1 tutaj w tym przypadku i byte 23, tak samo bit 5 jest zakodowany, więc z tego możemy sobie wyjść. Wejdziemy teraz w elektrykę centralną, która jest umieszczona w bagażniku w moim aucie. I tak samo mamy tutaj, skąd mamy wiedzieć, że tutaj ten moduł sterujący HomeLinkiem jest poprawnie zainstalowany. Mamy go tutaj 4H0 i kończąc na 177. Bodajże to jest ten numer, albo się mylę w tym przypadku i jest to ten numer. Ale jeden z tych numerów wam mówi o tym, że ten sensor mamy zamontowany. Numery są na przyciskach. Sprawdzić sobie i wtedy na pewno znajdziecie ten numer tutaj, jeżeli wszystko jest w porządku. Tak samo tutaj filozofii wielkiej nie ma. Przycisk, który mamy tutaj, jest plus minus i komunikacja LIN czwarta, która już tutaj w naszej instalacji jest, nie trzeba jej ciągnąć. Wchodzimy w kodowanie bodajże byte 5 albo 6. Szósty, mamy bit 6. Zaznaczamy sobie, potwierdzamy kodowanie. Sprawdzimy sobie jeszcze, czy wszystko jest ok. <clears throat> A więc wchodzimy w kodowanie. Jeszcze raz upewnić się, że wszystko jest zakodowane. Byte 6 mamy bit 5 zaznaczony, także kodowanie zostało przyjęte. Tutaj na MMI oczywiście jeszcze się nic nam nie zmieniło, ale zaraz to nastąpi. Wcześniej musimy sobie odblokować zielone menu. W moim przypadku jest to Car menu i wchodzimy właśnie w zielone menu. No i kodujemy nasz system MMI. Tak jak widzicie, w moim przypadku tutaj już niewiele tak naprawdę zostało do dokładania. Auto dość dobrze wyposażone. Zaznaczamy Universal Garage Door Opener i wchodzimy jeszcze tutaj W Car Bus Assignment to jest akurat w tym miejscu clamp 15 jest prawidłowo i Car Menu Operation wchodzimy sobie i zaznaczamy i mamy 0. Wchodzimy w ustawienie numer 5 i to pozwoli nam dodać do listy. Wychodzimy, robimy twardy reset MMI, ton, przycisk tutaj i ten malutki, prawy górny. Schowa nam się ekran, ekran się otworzy i powinniśmy kodowanie mieć już zakończone. Jeżeli wszystko jest w porządku, wszystko jest poprawnie zamontowane, powinna nam się pokazać opcja HomeLink i powinna być na białe, jak cała reszta. Nie powinna być szara. Jeżeli jest szara, znaczy, że mamy coś nie tak. Ciszymy sobie tutaj muzykę, żeby nam nie zakłócało. No i wchodzimy teraz w opcję samochodu i mamy opcję HomeLink na biało i mamy opcję do wyboru, opcję programowania, oczywiście usuwania programu. Tak to wygląda w moim przypadku. Jeszcze mamy wersję, przepraszam Was, wersję tutaj można wszystko sobie wyczyścić. Także tu fizycznie mamy wszystko ok. Programowanie tutaj tych przycisków można znaleźć w internecie. Jeżeli będę miał już bramę elektryczną lub cokolwiek, co wysyła sygnał, zaprogramuję i pokażę Wam, jak to wygląda. Na dzień dzisiejszy, tak widzicie, HomeLink jest skończony i to by było na tyle. Pozdrawiam Was i do następnego filmiku.